Siemanko, dzisiaj z T-Składem będziemy dawać sobie prezenty, ponieważ zbliżają się święta. Ale to nie będą zwykłe prezenty, bo możemy kupować tylko do dziesięciu złotych.
Co my za to kupimy?
Co?
Bułkę ci kupię, o, bułkę kajzerki.
W tym odcinku liczy się bardzo własna inwencja, żebyście mogli coś wymyślić, może coś zrobić własnoręcznie nawet. Kreatywność się liczy, nie? Ale najpierw musimy wylosować, kto dla kogo kupuje prezent.
Która ręka? Obydwie.
Dobrze.
Chcę dwie osoby wylosować, bo dwie dychy jestem w stanie poświęcić. Dobra, ja wylosowałem tą osobę.
No, to ja w dzisiejszym odcinku będę prezentować tej osobie.
A ja mam dzisiaj tą osobę.
I ja, Mati, nie patrz, bo mam... No właśnie, sami wiecie kogo.
Ej, dobra, pytanie jeszcze jedno.
No.
Prezenty mają być za dziesięć złotych, czy możemy korzystać z rzeczy stąd, czy nie? Musi być w tej kwocie.
Nie, musi być kupione, musi być w tej kwocie.
Czyli jeżeli chcę coś narysować, to muszę kupić kredki,
A nie!
Tak, to musisz kredki sobie na, y,
tak?
Tak, no.
Okej, okej.
kupić i... Albo jedną kredkę.
Bo tak, to ja chciałem przykleić tutaj mister G i żebyś miał swoją własną trampolinę, stary.
To można rzeczy spalić. <laughs>
To co, jedziemy do sklepu?
Tak jest, lecimy, moi drodzy.
Nice.
Tak więc, tak jak wiecie, mam Ernesta wylosowanego i moim planem jest, żeby kupić taką sprężynkę, która jakby spada ze schodów. A teraz pytanie dlaczego? Dlatego, że kiedy byliśmy mali z Ernestem, mieliśmy tak mniej więcej po siedem osiem lat, razem mieliśmy takie sprężynki. I jedna z nich była moja, jedna z nich jakby Ernesta. I jego sprężynkę właśnie nazwaliśmy Tritz. I stąd się wziął nick Tritsus. Dlatego uważam, że to będzie fajny prezent. Przypomni mi mu dzieciństwo, dlatego wezmę jakieś e, żelki czy coś w tym stylu.
Moim pomysłem jest to, żeby pójść do T K Maxa i znaleźć coś ciekawego dla Mateusza, bo jak wiecie, jego właśnie mam. No zobaczymy, co tam jest. Zrobimy jakiś mały wstępny research. dziesięć złotych to nie jest dużo, to jest wręcz bardzo mało. Czy można coś kupić za dziesięć złotych w dzisiejszych czasach? Czy nawet baton czasami kosztuje po osiem złotych?
Dobra, słuchajcie, ja wylosowałem Zipka i mam tylko dychę, żeby zrobić mu jakiś prezent. Pytanie brzmi, co jest dobrego za dziesięć złotych? Ja znam tylko Flying Tigera z takich sklepów, w których można w ogóle kupić coś w tym budżecie, więc wejdźmy tam i przejrzyjmy po prostu rzeczy.
Słuchajcie, ja mam mister G i kurczę, zastanawiam się, co mu kupić za tak małą kwotę i postanowiłem wpaść do Empiku, może coś tu znajdziemy, chociaż tutaj też pewnie drogo jest, ale chodźcie za mną. Jakaś masa plasteliny jest za dwanaście złotych, dwanaście złotych. A może mu zrobić ramkę i wydrukować mu zdjęcie. To nie będzie głupi pomysł, tylko trzeba ramkę znaleźć. I do tego życzenia, o życzenia.
Problem będzie, jeżeli się okaże, że nie ma w ogóle tej sprężynki i będę musiał wybrać zupełnie co innego. Póki co patrzę i no nie ma takich rzeczy. Dobra, więc idziemy do Leroy, zobaczymy, czy mają tam jakąś sprężynę, jak nie, to jakiś drucik. Zrobimy z niego tą sprężynkę i zobaczymy, czy działa. Let's go.
Dobra, to jest bez ceny. Biorę pada dla niego, ponieważ dużo gramy z Mateuszem. siedemdziesiąt złotych to kosztuje, nie ma szans, za siedemdziesiąt złotych odpada. Musimy się po prostu rozejrzeć, więc chodźmy najpierw na górę, na dział męski. Zobaczymy, co tam jest. Coś małego, do nawet zrobienia ręcznie. Muszę kreatywnie do tego podejść, kreatywnie. siedemnaście, sześćdziesiąt dziewięć.
Kurde, co lubi Zipek? Chyba cierpienie ludzi. W ten sposób musimy pójść coś. Dinozaur do wykopania tu jest, stary. To jest dobre. I kosztuje równą dychę. Ale czy to będzie dobry prezent? Niezbyt.
Ej, słuchajcie, są ramki, znaleźliśmy ramki. Tylko teraz ty, y, za cztery złote Albo sześć złotych, nie, cztery złote, sześć złotych. To lepiej chyba tą tańszą, bo nie wiemy, ile wydrukowanie zdjęcia. Jak myślicie, jaki by kolor wybrał? Piszcie w komentarzu.
No, mamy to. Znaczy, to nie jest to dokładnie, ale jest git w miarę. sześć złotych, stary. Ja bym muszę kupić jakieś jeszcze mazaki, żeby to pomalować, żeby chociaż... Ej, ale to będzie fajne. Do, do, zrobię do tego jeszcze buzię. W sensie mam na myśli takie oczka, nie? Pomaluję to na ładne kolory i podpiszę Tritsus. I znowu do Auchan po mazaki.
Rozkminiłem super rzecz. Pamiętam to z bajki. Chyba z Małego Księcia tam było coś takiego, że jak narysować owcę. Po prostu pudełko i powiedzieć, że tam jest owca zamknięta. Więc ja Matiemu kupię pudełko i powiem, że tam jest jego wymarzony prezent, tylko tyle, że nie może go otwierać, żeby czar nie prysł po prostu. Prezent musi być cały czas zamknięty. <laughs> jedenaście złotych pudełko i złotówkę. Nie. Ty patrz! Nintendo Switch. Ej. To muszę kupić Ernestowi już poza odcinkiem, to kosztuje trzy dyszki, ale wiem, że Ernest na pewno się z tego ucieszy. Kupuję mu to poza zasadami całkowicie.
Ej, wiem. Kupię mu doniczkę, nazbieram ziemię i nasionko i będzie mógł sobie coś sam wyhodować. To jest mój prezent dla Zipka. Już kupione, teraz musimy iść do Leroy po jakieś nasiona. Przyszliśmy do Leroy i tutaj jest dział ogród i powinny być jakieś nasionka, więc musimy teraz kupić coś fajnego, jakieś kwiatki najlepiej. Tylko nie wiem, gdzie są te nasionka. O, cebula na przykład. Zipek lubi bardzo cebulę, a nie, nie lubi.
Słuchajcie, właśnie wydrukowałem zdjęcie za złoty sześćdziesiąt dziewięć i mam jeszcze cztery i pół złotego prawie. Może słodycz, może coś innego, nie wiem, zobaczymy. Słuchajcie, wpadłem na pomysł, żeby dać mu babeczkę jeszcze, bo mi zostało cztery złote. Coś na pewno cztery złote, więc może babeczka, taka jakaś fajna, super duża babeczka. Na osłodę mu to będzie dobre, fajne.
Dobra, jestem w Auchan i szukam markera. Jakiegokolwiek markera tak naprawdę. Kupię jeden, resztę ukradnę po prostu z hali, nie? Tam chłopaki nawet nie zauważą, więc cheatuję leciutko, ale trudno się mówi. Trzeba cheatować czasami w życiu, żeby zrobić najlepszy prezent swoim najbliższym. Mam zakreślać za dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, ale tylko jeden niebieski. Jeżeli by były jeszcze dwa różne kolory, to by było idealnie. Co? Idealnie, trzy złote. Ty, perfekcyjnie, dziękuję, dziękuję.
Mam pomysł, stary. Biorę ten notes za siedem złotych i pozapisuję Matiemu miłe słowa na każdy dzień tutaj. Będzie miał zachowaj swój ocean i tutaj Mati będzie miał codzienną dawkę miłych, fajnych, motywacyjnych słów. Więc to jest kozak pomysł. I jeszcze tylko długopis muszę znaleźć. Równo siedem złotych poszło na zeszyt, więc równo siedem złotych zostaje na długopis. Dobra, może taki cienkopis. On kosztuje równo dwa sześćdziesiąt dziewięć. Chyba że znajdę tańszy i bym wziął jeszcze Matiemu cukierka. Z cukierkiem to by było sztosik. Dobra, znalazłem najtańsze długopisy. Mati będzie miał cztery w zapasie. Git, lecimy po cukierka.
To kosztuje cztery złote i jeszcze bym miał dwa na nasionka, a nie wiem ile kosztują, więc może to wezmę jeszcze. Kwiatki! Bez kitu, cały czas tu były, dobra. Cynia, no piękne. Tylko ile to kosztuje? dwa siedemdziesiąt dziewięć, pana to. Fajne, nie? Nie starczy mi na to siana niestety, kurde. Czyli mamy doniczkę, mamy to, trzy złote mam równo. Kupię jeszcze jakąś czekoladkę albo coś takiego dodatkowo za trzy złote. Batonika albo coś takiego, więc to będzie fajne. Dobra, idziemy do kasy.
Słuchajcie, nie ma babeczek, no to idziemy dalej. Wpadłem też na pomysł, żeby dać mu jakieś piwo takie świąteczne. Może jakieś znajdę świąteczne piwo, nie wiem, czy coś Jest takiego, ale zawsze dla faceta jest fajne piwo, więc... A jeszcze jest mundial, to przede wszystkim. Już mamy to, co y, szukaliśmy, idziemy do kasy. Zostaje mi z obliczeń złotówka, więc pewnie mu torbę Biedronki kupię. I to będzie dobre.
Dobra, szukamy jakichś najtańszych cukierków i bierzemy po prostu na wagę i ważymy. Sprawdzamy Grześki, no bo od Grześka dostaję prezent, więc Grześki muszą być. Dwa złote, jednego odkładam. Złoty dwadzieścia dziewięć. Dwa cukiereczki, sklejamy je. Proszę bardzo. I lecimy do kasy.
Ulubiony baton Zipka, czyli Knoppers dwa czterdzieści osiem. Mieszczę się w budżecie, mam prezent idealny. Dobra, idziemy do kasy.
Dobra, ja już mam wszystko kupione, dzwonię do chłopaków, tak więc po wszystkim już widzimy się na hali. Dobra, chłopaki poszli gdzieś tam coś, nie wiem co robią, ale ja mam chwilę teraz, żeby w notesie napisać Mateuszowi wszystkie miłe, fajne słowa motywacyjne na każdy dzień. Teraz jest taki pomysł. Top motywacyjne cytaty. Aby stać się kapitanem, należy przepłynąć wzburzone morze. To jest morze, jak coś. Pamiętaj, każdy dzik ma grubą skórę. I mister G, że to mój cytat. <laughs> Isra w lesie. To piszę takimi małymi literami. Tutaj rysuję las, proszę bardzo, drzewa, a tutaj narysuję prawdziwego dzika. Wygląda jak dzik. <laughs> Trochę słabo, ale dobra. Dobra, jeszcze napiszę kilka cytatów. Myślę, że będzie git.
No więc jesteśmy i słuchajcie, jak widzieliście, co kupiłem. Prosta sprawa. Na samym początku rozpakuję tą sprężynę. Ciekawe, czy działa jakkolwiek. Nie, to nawet nie skacze. Nie! No dobra, trudno się mówi, ale wygląda jak stara sprężyna.
Ernesto.
Jakim cudem znalazłem w ogóle te mazaki za trzy złote, to ja nie wiem. Ale jestem bardzo spostrzegawczy. Zwróciłem uwagę w dzisiejszym odcinku na to. To jest przecież metalowe, to się nie maluje po tym aż tak łatwo. No nie, dobra, da się, ale jest to dosyć ciężkie. I pytanie, czy jak to pomaluję, czy to... Nie, zejdzie. Jak widzieliście, te mazaki działają zarąbiście, wszystko pięknie kryje, więc idealnie.
Tak naprawdę muszę znaleźć spray.
Tylko cicho, bo nie możemy korzystać z rzeczy z hali. Najśmieszniejsze jest to, że nie, nie jest mi szkoda, że cheatuję w tym momencie, bo i tak chcia- zamierzałem cheatować. Sobie przygotowałem tutaj kartkę, mazak i, i jakby ten, więc tak czy siak, no, wychodzi na to samo. Jedna część jest spoko. A to co? Co to za spray? Jakiś dziwny kolor strasznie. O co chodzi? Co to jest? To jest farba, która się wylała i co jest grane? Złoty! Złoty! To jest to, tak jak złote serce Ernesta. Ty, a jakby kurde zrobić całą złotą? Może to jest lepszy pomysł. Teraz to wygląda totalnie jak taka rzeźba złota, żeby uczcić ten moment, kiedy się pozna, kiedy jakby e, bawiliśmy się i wymyśliliśmy nazwę Tritsus. To przydałoby się jeszcze do tego jakiś klosz, żeby to zamknąć czymś i tak dalej, ale na razie poczekajmy chwilę. A w międzyczasie możemy się zająć kolejną sprawą, czyli mianowicie zrobieniem pięknych oczków na naszej sprężynki i oczywiście karteczka z podpisem Tritz. Ty, to się nazywało Tritz czy Trix? Nie połapię się. Mówię mu, że tak naprawdę tak się nazywało. On pewnie też sam nie pamięta dokładnie. No i teraz przydałaby się jeszcze jakaś podstawka. Wykorzystamy to, co kupiliśmy. Jakiś ulubiony kolor Ernesta, czyli różowy oczywiście. On uwielbia kolor różowy. Naprawdę, jeżeli chcecie, to wysyłajcie mu różowe rzeczy tylko i naprawdę będzie w, w niebo wzięty. To jest jego ulubiony kolor. Mati!
O, pomóż mi. Weź mi to przetnij. Ale nie powiem ci do czego.
Co ja ci mam? Dlaczego ja mam ci to?
Pomóż mi, proszę.
A ty nie umiesz ciąć?
Nie.
No to ja ty zacznę.
Ktoś musi podtrzymać.
Ja zacznę, a ty dalej.
No to dawaj. No jak ty tniesz, chłopie?
Daj.
Przecież to kurde na prezent idzie. A ty nie mamy całego dnia.
A, przepraszam.
No i pięknie, do kosza, bo właśnie o to chodziło, żeby to wywalić. Teraz kolorujemy to na czarno. O, będzie ładna czarna podstawka. O kurde, ale to będzie fajny prezent. Cały się uwalę. Dobra, jest git. Czekamy do wyschnięcia i mam gdzieś. Po prostu chłop... dadzą mi chłopaki pewnie jeszcze z piętnaście minut. Będzie dobrze.
Ej, co robisz? Co robisz? Halo. Ej, a widziałeś papier? Co ty, kurde, nie możesz gadać? Bardzo ci dziękuję.
A po co ci?
A, nie patrz się, bo kociej mordy dostaniesz. <laughs> Słuchajcie, zaczynam tworzyć prezent dla Grzecha. Kupiłem wszystkie rzeczy, znalazłem parę rzeczy na hali. Będzie to mocne wyzwanie. Mam coś takiego. Tniemy to w paski i zrobimy mu super prezent. Stwierdziłem, że jeszcze mu napiszę bon. Bon taki od siebie, że mu, nie wiem, umyję auto, zrobię zakupy, ale jak najbardziej bon mu dam. I zrobimy coś takiego. Kupiliśmy taką ramkę i takie zdjęcie. To jest zdjęcie, jak prowadziliśmy razem wesele, bo prowadzimy wesela. Więc mu dam to w ramce i dam mu piwo. Każdy facet lubi piwo, a szczególnie w okresie mundialu. Mamy już ramkę, damy mu piwo. O, takie coś. Myślę, że to jest kwiatek. O, bez kitu, napiszemy dla Grzecha, masz kwiatka. I to będzie super. Sprankujemy go dodatkowo. O. A, dobra. Jakbym coś takiego zrobił, to by było jeszcze lepiej. To ja jestem normalnie mistrzem. Ej, w sumie ja mam, yy, przezywają mnie królik, bo jestem król, więc będzie wiedział, że to ode mnie. O, mamy takie coś. I słuchajcie, jest najważniejsza rzecz. Zrobimy mu bon prezentowy. I napiszemy tam wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia, dużo subskrypcji. Zostawcie na jego kanale subskrypcję. I oczywiście łapkę w górę. To ja mu coś napiszę, że jakiś voucher i zobaczycie to później, jak przeczyta sobie.
Co? Czekam aż wyschnie. W sumie jest już w miarę git. I słuchajcie, wpadłem na lepszy pomysł. Wykorzystam to. Patrzcie. Kończymy już prezent w stu procentach. Robimy tak. Pyk. Teraz motek na samym środeczku. Sorry! Dodajemy naszą sprężynkę. Ale ładnie to wygląda. I teraz dodaję jeszcze to zamiast tamtego. Trzeba trochę zjeść. Jest git. <laughs> Ale zarąbiście to wygląda. No i teraz jeszcze została jedna ostatnia rzecz. Czyli no mianowicie wziąć taśmę przezroczystą, taką jak właśnie ta, i przykleić naszą nazwę. O, co się stało? Już. Gotowe. Tada.
Widzowie, jak widzicie, jesteśmy troszeczkę inaczej ubrani, bo kupowaliśmy prezenty wcześniej, jest kolejny już dzień.
Ej, ja odłożyłem mój prezent, kurde, na chwilę i nie było batona już w środku. Nie wiem, kto z was go zjadł, ale wsadziłem Oreo, które było na hali, więc jest darmowy, więc nadal nie wykraczam poza budżet. Kto to zjadł? W środku był Knoppers.
Daniel?
Ja nie.
Nie.
To
Zdanie.
Knoppers? To, to ja, to ja.
No. To dobrze, bo to jest prezent dla ciebie, Zipek, proszę bardzo.
Myślę...
Serio?
Tak. Ej, to jest doniczka Oreo i w środku masz nasionka, możesz sobie kupić
Nice. Doniczka?
Ale... Or...
ziemię i je zasadzić.
Aha, bo Knoppers był zamiast Oreo i wrzuciłeś Oreo, bo to było w hali, tak?
Tak, no.
Okej. O, co to jest? Nasionko?
Nasionka, no.
Nasionka.
To jest niemożliwe, żeby to kosztowało dziesięć złotych. Przecież to jest bezcenny dar.
Nie, dziesięć.
Dokładnie, bo to jest dar koleżeństwa.
Bezcenny dar, stary. Czekaj.
Słuchaj, ale to jest dobry...
Zaraz wyrośnie.
Ej, ale sobie sadzisz i będziesz miał wspomnienie. O kurde, Ernest, Ernest
Tylko zapomniał o ziemi, nie?
Nie było w budżecie.
mi to dał.
Nie mam ziemi.
Ale bo ziemia jest przed halą za darmo też.
A, to prawda, rzeczywiście.
A, no tak, dobra.
No dobra.
Fajny prezent, bardzo fajny. Tym bardziej, że coś słodkiego, coś może co wyrośnie i doniczka.
I pamiąt, pamiątka na całe lata.
Tak, kwiaty będą rosły całe lata.
Ej, ciekawe dla kogo ma Mateusz prezent.
<laughs> Ciężko się domyślić.
Pokaż. Co to jest? O, jaka zarąbista fota! Przy łóżeczku sobie postawię, będę rano się budził i mm, od razu fajniejszy dzień.
A mogę też?
Może.
A jak przy łóżeczku, to fajnie wypić browara, co nie?
Mm. Mm. Nice! I to króliczy browarek, fajnie!
Co?
Jezu, prawie wypadło!
Ej, tu jest naprawdę coś, czego widzowie nie mogą zobaczyć.
I oczywiście kawałek papieru.
Klejon. List.
Jest bardzo cenny.
Voucher! Voucher, moi drodzy!
Co tu jest napisane?
Voucher.
Na co?
Drogi mister G, życzę ci wszystkiego najlepszego z racji, że jestem biedny, to wręczam ten voucher na darmowe umycie auta przeze mnie.
Co?
Pozdrawiam i ściskam!
Ej, proszę, oddaj mi ten voucher. Mam brudno, brudny samochód.
Nine, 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 nine. Mati, ogólnie fun fact, Mati to jest najlepszy gość, jeśli chodzi o mycie auta.
Nie.
Jak mi wyszorował raz felgi, to nie wiedziałem, że one taki kolor mają oryginalnie. Ja dla Matiego, proszę bardzo, taki notesik i coś słodkiego.
O, ej, ja lubię słodycze, to jest moja
Grześki, zielone grześki.
A co to masz?
grześ. Mati, jesteś super przyjacielem.
Jest super.
Aby stać się e, kapitanem, należy przepłynąć wzburzone morze.
No ogólnie to jest notes, stary, tak, ogólnie, za bardzo tam mu nie czytaj.
Co jest? Wszędzie masz to zapisane? Ile, ile tego jest, ty, chłopie?
Dobra, bo tam też takie fajne...
Ej, dostałem notes do notowania cały zapis.
Nie, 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 bo to jest notes na każdy dzień, gdzie masz napisane fajne słowo na każdy, e, um,
Serio?
A, czyli
tak, umilające życie.
Ej, no to fajne.
wykorzystałeś już jedno, nie możesz teraz
Tak.
No.
czytać.
Ej, no to jutro trochę jak kalendarz adwentowy, tylko że na cały
Kolejne, tak.
Tak, to prawda.
rok.
No, może nie na cały rok, tam jest chyba sześćdziesiąt kartek, ale na dwa miesiące starczy, nie?
No dobra. Został tylko Ernest.
Dla Ernesta jest...
Pamiętaj, mieliśmy dziesięć złotych, więc w tym budżecie stwierdziłem, że najlepszym zakupem będzie to.
No.
Herbata?
Bo uwielbiasz herbatę.
To droższe.
Co to jest?
No, kupiłem ci herbatę.
Czemu to jest tak zapieczętowane?
Nie, no nie, on nienawidzi herbaty, dlatego mu to kupiłem.
Przecież ja uwielbiam herbatę.
Nie.
Nie, dobra, to jest stare pudełko.
Wolisz yerbę. Wolisz yerbę i kawę. Herbata
Nie.
Dobra, to jest stare pudełko skali, przyznaj
ostatnia rzecz.
Więcej piję herbaty.
Zipek.
Dobra. Co? Czy to jest gablota taka z takim czymś?
Nie, to można wyciągnąć.
Proszę.
Dobra, no, postawię sobie to. Ej, bardzo fajne, ponieważ Zipek zrobił coś własnoręcznie.
A wiesz, o co chodzi? Czemu tu jest napisane Tric i czemu to tak wygląda? Co to jest w ogóle?
Pewnie chcesz, żebym to postawił przy łóżku i masz w tym kamerkę i chcesz mnie podglądać. <laughs>
Nie, ale pamiętasz, jak powstał twój nick Tritsus?
A, że sprężynka!
I jak nazwałeś swoją sprężynkę?
Tric. Nie, Tric, tak.
Na początek było Trix, a potem było Tric.
Dobra, wkładaj, żeby się nie popsuło.
Tak.
Ej, masz fajną od razu tą.
I podoba mi się motyw właśnie, że tu jest gablota na to i ktoś myśli sobie, o, mogę herbatę, jak jest u mnie w domu.
Czyli jednym, czyli jednym słowem nie będziesz tego trzymał na szafce tak jak ci to zrobiłem, tylko ten, tego
W gablocie zamykanej gdzieś nie widać.
Tak, ja to, ja to zamknę.
Moja dziewczyna się ucieszy na pewno.
Ja, ja sobie to położę, żeby wszyscy mogli podziwiać. Nie, żartuję, tak naprawdę mi się podoba. Bardzo pomysłowy prezent. Wszyscy już dostali?
Tak.
Tak jest, tak jest, więc widzowie, zostawcie koniecznie łapki w górę.
Tak szybko? Tak.
Jak widzicie, za dziesięć złotych można kupić prezenty.
No. I napiszcie też w komentarzach, co wy byście, byście chcieli dostać pod choinkę. A może co już dostaliście?
A.
Ej, czyli ty wszystko wydałeś na herbatę, którą sam wypiłeś, bo już tu jest pusto.
Nie, nie, wziąłem to za darmo.
Kupcie coś za dziesięć złotych swoim rodzicom, e, może zróbcie coś własnoręcznie fajnego e, dla rodziców od serca, no bo takie prezenty też są super. Ej, właśnie, bo jeszcze zapomniałem o jednej rzeczy. Tutaj prezent dla Ernesta poza budżetem, bo to już tak pozaodcinkowo. Ernest, uwielbiasz, uwielbiasz Nintendo, widzę, że tu ktoś się dorwał, ale nieważne.
Wow, ale z jakiej okazji? No. To ja.
Proszę bardzo, wszystkiego najlepszego.
Zarąbiście, dzięki! Ej, w opór chciałem pograć w, Mar w Mario Golfa, więc przyda mi się akurat to.
Piąteczka. Więc e, kupiłem ci to po to, żebyśmy mogli razem pograć we dwóch.
O, no jak do mnie wbijesz w końcu i mnie odwiedzisz, no.
No.
Dzięki, Grzesiu, zarąbiście.
I my wam dziękujemy, że nas oglądaliście. Do zobaczenia w następnym odcinku.